Wiesz, że w Arabii Saudyjskiej mieszkańcy w ogóle nie płacą PIT-u? Podatek dochodowy płacony jest głównie przez firmy z zagranicznym kapitałem i wynosi 20%. Dodatkowo od 2018 roku obowiązuje tam VAT ze stawką 15%. Ale z ciekawostek, zamożni Saudyjczycy płacą co roku daninę religijną zwaną zakat. Jest to jeden z pięciu filarów islamu i religijna powinność, a nie podatek w naszym rozumieniu. Standardowo wynosi on 2,5% od majątku, który muzułmanin posiada przez pełny rok, czyli od wartości oszczędności, akcji, udziałów czy nieruchomości inwestycyjnych. Nie ma tutaj składania deklaracji do urzędu skarbowego. To rozliczenie między muzułmaninem a Bogiem. I taki zakat powinien trafiać do najbliższych potrzebujących w rodzinie, w lokalnej społeczności. Zakat wyliczany jest powyżej progu majątkowego zwanego nisab. To równowartość 85 gramów złota, czyli około 40 tysięcy złotych. Interesują Cię takie ciekawostki podatkowe z różnych krajów? Zaobserwuj mój profil.